60 lat Bursy Szkolnej Nr 1 w Jeleniej Górze. Po 60 latach no, coraz, coraz bogatsze doświadczenia i dzisiejsze spotkanie to jest ich wymiana, jest to poszerzenie swojej wiedzy, jest to też wspominki tego, co było. Bursa cały czas zmienia się, cały czas stara się podążać za młodzieżą, a zmiany wśród młodzieży no, zachodzą bardzo szybko. I o tyle myślę, że nadążamy, że cały czas jest kolejka chętnych, żeby do tej bursy naszej przyjść, żeby tutaj mieszkać, z czego niezmiernie się cieszymy. No, dziękuję.
Serdecznie dziękujemy mamie naszej wychowanki z bursy, Renatki Kurzei, za przygotowanie z okazji naszego 60-lecia Bursy Szkolnej Nr 1 tego oto cudownego tortu.
<clears throat> Jesteśmy absolwentkami Bursy Szkolnej Nr 1. W roku 2009 wyprowadziłyśmy się stąd z wielkim żalem i bólem, ponieważ lata spędzone tutaj zawsze zostaną w naszej pamięci, za co dziękujemy wychowawcom. No i najważniejsze jest to, że w dalszym ciągu utrzymujemy kontakt i nawiązały się między nami niesamowite przyjaźnie. Życzymy tego wszystkim wychowankom i dalszego powodzenia naszej bursie i pracownikom. Dziękuję.
Nazywam się Afet Emilia. W internacie mieszkałam w roku 2004-2008. Czas spędzony w bursie miło wspominam. Poznałam wiele ciekawych, interesujących osób.
Ja nazywam się Śliwa Tomasz.
Chodziłem tutaj do szkoły w Zespół Szkół Technicznych Mechanik. Wtedy jeszcze, kiedy to było, startowała tam klasa budowlana, technikum budowlane. Mieszkałem tutaj 2,5 roku. Nie mieszkałem tutaj od początku swojej nauki w szkole. I to była dosyć ciekawa sytuacja, bo ja byłem kimś, kto mieszkał w Jeleniej Górze, a został też przyjęty do bursy, ale to w wyniku tego, że mój rodzic pojechał pracować do Wrocławia i nie mogłem jechać z nią. Czas, jaki tu spędziłem, w gruncie rzeczy był bardzo dobry, świetny. Też dużo osób poznałem, między innymi Emilkę, między innymi dużo osób, które już pewnie się wypowiadały. Wszyscy się znamy, wszyscy o sobie pamiętamy. Dużo ciekawych wspomnień ze wszystkich wychowawców też ciągle pamiętam. Oni chyba najwidoczniej pamiętają też mnie. Bywało raz lepiej, raz gorzej, ale naprawdę cieszę się z tego pobytu, który tutaj miałem.
No my tutaj mieszkałyśmy w latach 2003-2006.
Tak, w pokoju na pierwszym piętrze nad gabinetem pani dyrektor.
Teraz obecnie pani dyrektor ma tam chyba swój gabinet.
Tak.
I właśnie wspominamy, bo to jest nasz album z 2004 roku, więc wspominamy kolegów, bursę.
Tak, chodziłyśmy do Żeroma, do liceum.
Tak.
No i bardzo miło wspominamy.
Tak.
Proszę Państwa, pani Stanisława Szlafkę. Kiedy ja przyszłam tutaj w 99 roku do pracy, do bursy, pani Stasia była jednym z wychowawców, ale to była właśnie tym wychowawcą, od którego ja wiele się nauczyłam. Pani Stasiu.
Dziękuję za takie piękne słowa. Ja przede wszystkim chciałam podziękować Państwu, że pamiętacie, bo ja tutaj krótko pracowałam. Ja przyszłam do pracy jako emerytka już, będąc emerytką, tak, rozpoczęłam pracę w bursie. To był 93 rok, a pracowałam do 99. Kiedy przyszłam pierwszy raz do pracy, to było dla mnie nowe doświadczenie. Byłam przerażona, bo przecież praca w szkole, przychodzi się rano do pracy, ciężka praca w szkole, ale tutaj trzeba pracować popołudniami, w nocy, a poza tym trzeba być nie tylko wychowawcą, ale trzeba być rodzicem, trzeba być opiekunem, trzeba być kolegą nawet, trzeba rozumieć te dzieci, które chcą się zwierzyć, trzeba zbliżyć się do nich i to jest praca bardzo odpowiedzialna i bardzo ciężka, ale wspominam bardzo mile tę pracę. Było mi bardzo dobrze tutaj i cieszę się, że o mnie pamiętacie. I życzę wam w to 60-lecie dużo sukcesów, przede wszystkim zdrowia, sukcesów w pracy i obyście jeszcze obchodzili nie jedno 60-lecie. <laughs> A poza tym największą zapłatą dla was niech będzie właśnie wdzięczność młodzieży, która stąd będzie wychodziła, czy która tutaj przebywa.
Dziękuję bardzo.
To znaczy ja serdecznie dziękuję za te słowa, ale powtórzę, że właśnie dzięki temu, o czym pani Stasia powiedziała, to mnie chciało się tutaj wiele lat, jak widać, do tej pory pracować. A to, że dzisiaj przyjechało tyle młodzieży, z daleka przyjechała, która przed laty była naszymi wychowankami, świadczy o tym, że warto było. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, nazywam się Malwina. W bursie pracuję od 2 miesięcy. Jestem bardzo zadowolona, mam wspaniałą grupę. Młodzież jest bardzo sympatyczna, bardzo pomocna, zawsze mogę liczyć na pomoc. Również grono pedagogiczne jest bardzo przyjazne. Bardzo mile zostałam przyjęta przez grono pedagogiczne i dyrekcję bursy szkolnej. W bursie zawsze coś się <laughs> dzieje. Organizujemy bardzo dużo różnych imprez okolicznościowych z udziałem młodzieży. Młodzież zawsze jest pomocna. No i jestem bardzo zadowolona z pracy i oczywiście chciałabym jak najdłużej pracować w tym gronie i z taką młodzieżą, jaka jest obecnie. Dziękuję.
Witam, nazywam się Magdalena Dowgiałowicz. 5 lat temu wyprowadziłam się z bursy, bardzo miło wspominam ten czas do tej pory, ponieważ była to jedna z moich lepszych decyzji w życiu, może też moich rodziców, ponieważ to oni mnie tutaj przysłali. I dzięki temu mogłam 3 lata spędzić w bursie. Jestem mile zaskoczona tym, co dzisiaj ujrzałam w bursie, ponieważ cały budynek jest zrenomowany, wszystkie pokoje są nowe, są łazienki, gdzie jeszcze 5 lat temu tego nie było, aczkolwiek był to naprawdę bardzo miły czas i chętnie bym tutaj wróciła. Dlatego też dzisiaj tutaj jestem. Fajnie było zobaczyć ludzi, którymi żyłam 3 lata, wychowawców, którzy dużo mnie nauczyli i dzięki którym też mogłam swobodnie uczyć się. Zawsze wstawałam rano do szkoły. Byłam tutaj przewodniczącą przez 2 lata. Bardzo miło też wspominam właśnie momenty, gdzie mogliśmy organizować apele, gdzie mogliśmy świętować Wielkanoc, Boże Narodzenie, Dzień Nauczyciela, 1 listopada. Wszystkie dni zawsze obchodziliśmy z hukiem, gdzie mogliśmy się wszyscy spotkać w sali i razem świętować te dni. Pozdrawiam! <laughs>
W 2000 roku miasto powoływało bursę szkolną numer 1. Mieściła się ona w innym obiekcie całkowicie, ale miała równie wspaniałą młodzież jak dzisiaj. W międzyczasie był kapitalny remont za środki unijne, o czym wielokrotnie było mówione. No i bursa rozwija się dalej. Następuje zmiana pokoleniowa. Pan dyrektor Krzysztof Raczek wprowadza mnóstwo ciekawych nowych zmian. Pani wicedyrektor Dorota Mazur wprowadza zmiany pedagogiczne i o to chyba chodzi, żebyśmy się wszyscy rozwijali, a młodzież chciała dalej przyjeżdżać i do Bursy, a dzięki temu do jeleniogórskich szkół. Tak, panie naczelniku, tak mogę <laughs> powiedzieć.
Dokładnie tak. Pracę bursy można podzielić na dwa takie etapy czy cykle. Trzeba powiedzieć o długiej 60-letniej pracy, tradycji pracy bursy w różnych konfiguracjach, pod różnymi nazwami, bo był to internat kilku szkół, różne szkoły otaczały opieką internat, a w ostatnim czasie bursy, czyli ośrodka, który skupia młodzież z wielu szkół, naszych jeleniogórskich szkół ponadgimnazjalnych, jak również gimnazjów. Powiedzieć trzeba, że bardzo to istotny punkt na mapie oświatowo-wychowawczej miasta z uwagi na liczbę wychowanków, którą gromadził i gromadzi, bo jest to liczba od 180, 160 w chwili obecnej w komfortowych warunkach przebywających powyżej 100 wychowanków. I tu podkreślić należy taką rolę i wychowawczą, i uspołeczniania młodzieży, również konsolidowania środowisk między szkołami, oddziaływania na uczniów, które w bursie właśnie, w bursie numer 1 skupiają się jak w soczewce, również dzięki działaniom pani dyrektor, która wiele lat temu zapoczątkowała ciekawe imprezy, w których zachęcając młodzież do udziału w nich, mamy efekt dzisiaj, że młodzież chętnie angażuje się w różne i charytatywne, i inspirujące młodzież do działania w innych obszarach. I tego gratuluję serdecznie za ten długi okres i życzę sukcesów na przyszłość.
Serdecznie dziękuję, a ja no chcę tylko dodać, że dzisiaj jak zobaczyłam, że kilkanaście osób, były wychowanków, przyjechało mimo swoich jakichś tam bardzo poważnych zajęć z bardzo daleka, po to tylko, żeby właśnie uczcić dzisiaj z nami to 60-lecie, to łza mi się wokół zakręciła, bo to znaczy, że cel nasz wychowawczy został w mieście spełniony. Dziękuję bardzo.